O Lechu, Czechu i Rusie. Było trzech braci, Lech, Czech i Rus. Słowiańskie tworzyli plemię. Choć żyli w zgodzie, ruszyli w świat, by zdobyć dla siebie ziemię. Czech na południu wzniósł mocny gród, Rus na wschodzie dom zbudował, Lech zaś przemierzał rozległy bór i wciąż przed siebie wędrował. Aż w końcu ujrzał prastary dąb, na nim zaś orła białego. Tam też założył gniezno, swój gród, kolebkę państwa polskiego.
Legenda o smoku wawelskim. Żył w Krakowie smok wawelski. Wielu śmiałków przybywało i na próżno dziką bestię mieczem zgładzić próbowało. Wziął dratewka owczą skórę, z siarki zrobił doń nadzienie. Smok od razu wszystko połknął, więc męczyło go pragnienie. Ruszył pędem w stronę Wisły. Wody wypił ponad miarę i za swoje przewinienia z wielkim hukiem pękł za karę.
O warszawskiej syrence. Przepiękna syrenka po Wiśle pływała. Cudowne piosenki nocami śpiewała. Aż kiedyś rybacy swą sieć zarzucili i w blasku księżyca syrenę złowili. Za złoto swą zdobycz wymienić pragnęli, więc mocno związali, na brzeg wyciągnęli. Lecz kiedy najmłodszy pilnował jej nocą, zlitował się nad nią i przyszedł z pomocą. Uwolnił syrenkę, lecz ta nie uciekła. W podzięce swą pomoc dozgonną przyrzekła. Dziś stoi nad Wisłą, miecz trzyma w dłoni. Gdy przyjdzie czas próby, Warszawę obroni.
O Warsie i Sawie. W miejscu, gdzie dzisiaj leży Warszawa, żyli przed laty Wars oraz Sawa. On był rybakiem, natomiast ona kochała męża jak dobra żona. Wiele lat wiedli życie szczęśliwe, chociaż ubogie, to urokliwe. Aż do ich chatki sam król zapukał, gdyż w okolicy noclegu szukał. Choć byli biedni, władcę przyjęli i ugościli wszystkim, co mieli. Wdzięczny król nadał im ziemie liczne, na nich wyrosło to miasto śliczne.
O bazyliszku. Żył w Warszawie bazyliszek. Ni to kot, ni to smok. Kogo ujrzał, tego zaraz wbił swój okrutny wzrok. Swym spojrzeniem w głaz zamieniał, więc go każdy zgładzić chciał. Wielu śmiałków z nim walczyło, lecz on mocną łuskę miał. I dopiero ktoś odważny tarczę chwycił, by stwór zły sam się zmienił w twardy kamień, do odbicia strzeżąc kły.
Legenda o śpiących rycerzach. Polscy górale od dawna wierzą, że w górze Giewont rycerze się leżą. Śpi w głębi góry zaklęte wojsko, zbudzi się, kiedy źle będzie z Polską. Kiedy coś złego z Polską się stanie, rycerze wstaną na zawołanie. A dalej stoją konie bojowe. W bój za ojczyznę ruszyć gotowe. Widział tę armię raz kowal Kuba, który rycerzom konie podkuwał. Gdy wyszedł z groty, góra huknęła i wielka skała wejście zamknęła. Od tamtej pory śpią tam w spokoju, gdy przyjdzie rozkaz, ruszą do boju.
W kruszwickim zamku żył książę Popiel Zły. Bardzo srogi, władzy spragniony. Zamiast się radzić innych na wiecach, wolał posłuchać bezdusznej żony. Za jej namową otruł swych stryjów. Liczył, że wszystko ujdzie mu płazem. Lecz z gopła wyszły tysiące myszy i na Popiela ruszyły razem. Chciał się przed nimi schronić na wieży, lecz go w kryjówce szybko dopadły. I tam za zbrodnie serce okrutne razem z małżonką ze smakiem zjadły.